Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie w ten piękny, słoneczny dzień. Witam Państwa z Piotrkowa Trybunalskiego. Za mną rynek i pozostałości ratusza. Pozostałości murów ratusza zbudowanego w drugiej połowie XV wieku, przebudowanego w XVI i w XVII wieku, a od końca XVI wieku do 1792 roku była to siedziba piotrkowskiej kadencji Trybunału Koronnego. Zaraz sobie obejrzymy, jak pięknie wyglądają kamienice dookoła tego rynku i przejdziemy sobie na spacerek zobaczyć, jak wygląda piękny Piotrków Trybunalski. Miasto w województwie łódzkim, niespełna 70 tysięcy mieszkańców i piękna architektura na Starówce. Tu na rynku właśnie stał ratusz i była też wieża. A wieża w 1611 roku służyła jako więzienie dla Trybunału Koronnego. Właśnie tutaj odbywał się Trybunał Koronny, a to stanowiło swoistego rodzaju areszt. No wieży nie ma, ratusza nie ma, ale mamy pozostałości, które tutaj przypominają nam o dawnych czasach. Na pamiątkę 400-lecia ustanowienia Trybunału Koronnego mamy właśnie taką tablicę. Piotrków Trybunalski, 4.10, 4 października 1978 roku. Czyli w 1578 roku zapoczątkowano, ustanowiono Trybunał Koronny. Mamy tutaj wystawę fotografii odnowionych kamienic. Jest tutaj konkurs na nową elewację. Możemy zobaczyć, jak wyglądają odnowione kamienice i nie tylko, bo też inne budynki w Piotrkowie. No i chyba inicjatywa bardzo słuszna, bo niektóre są bardzo ładnie odrestaurowane. Nie zgadniecie, co tu się znajduje za mną. Jest to zamek. <laughs> Zamek w Piotrkowie Trybunalskim nie przypomina zamku. Z zamkiem kojarzony jest taki zespół obronno-mieszkalny, jakieś wieżyczki, jakaś fosa, krużganki, komnaty. No, komnaty pewnie tutaj są, ale takich typowo obronnych elementów no, nie zastaniemy. Przynajmniej ja nie widzę. Ten zamek miał głównie pełnić funkcję mieszkalną dla króli, dla książąt, którzy przyjeżdżali tutaj na Trybunał Koronny. A sam zamek powstał w 1519 roku, wybudowany przez Benedykta z Sandomierza na polecenie Zygmunta I Starego. Zamek zbudowany z czerwonej cegły i piaskowca. Jeszcze rzut oka na zamek. No, czy przypomina Wam to zamek? Mi niekoniecznie. Obecnie na zamku w Piotrkowie Trybunalskim możemy odwiedzić muzeum. Czy Piotrków Trybunalski jest bardzo ważny dla prawodawstwa w Polsce? Bardzo ważny. To właśnie tutaj mamy tablicę upamiętniającą. W 1468 roku od 9 do 31 października obradował pierwszy dwuizbowy Sejm Walny. Czyli oznacza to, że po prostu tutaj mieliśmy początki parlamentaryzmu w Rzeczypospolitej Polskiej. Za mną synagoga na pamiątkę i świadectwo, że ludność żydowska odgrywała ważną rolę w Piotrkowie Trybunalskim. I napis głosi, że w tym budynku mieściła się niegdyś wielka synagoga, a ta tablica poświęcona jest pamięci Żydów piotrkowskich zamordowanych przez okupantów hitlerowskich w latach 39-45. Obecnie w tym budynku mieści się archiwum państwowe. A obok wielkiej synagogi mamy małą synagogę. No dobrze, hello, ale mamy XXI wiek. No, mamy też coś nowoczesnego. Mediateka 800-lecia. Miejska Biblioteka Publiczna. Grzechem byłoby nie skorzystać z tak pięknej pogody i nie zwiedzić zamku, Starego Miasta. Tam w tle widzimy kościół farny, kościół jezuitów, kolegium. Pięknie. Przed chwilą byliśmy obok synagogi wielkiej, w której jest archiwum państwowe, a tutaj przed mediateką mamy informacje, takie ciekawostki o właśnie archiwum państwowym. I tutaj możemy wyczytać, że najstarszym dokumentem zachowanym jest dokument z 1618 roku.
Z mostu Jana Olbrachta donoszę Wam, że przez Piotrków Trybunalski przepływa rzeka Strawa. A tutaj w centrum, w okolicy Starego Miasta ma właśnie taki uregulowany nurt w korycie. Piotrków to nie tylko jednak zabytki, to również takie widoki. A może właśnie większość takich widoków starych kamienic, niewyremontowanych budynków. Oczywiście mamy piękne kamienice na Starym Mieście, ale bądźmy też obiektywni, jeszcze wiele można by było zrobić. To jest właśnie to, o czym mówiłem. Mamy piękną, odrestaurowaną elewację, no i kontrastujące opuszczone domy. Ulica Zamurowa i Podzamcze. Ulica Krakowskie Przedmieście, prowadząca na Starówkę i do Bazyliki Mniejszej pod wezwaniem świętego Jakuba Apostoła. A tutaj stała brama zwana Krakowską, prowadząca na Starówkę.
A za mną
Piękny gmach Liceum Ogólnokształcącego imienia Bolesława Chrobrego, a przed nim pomnik Mikołaja Kopernika.
Teraźniejszość łączy się z przeszłością.
Tutaj widzimy tyły sanktuarium Matki Bożej Trybunalskiej. To, co widzicie za moimi plecami, to klasztor Braci Mniejszych Bernardynów. I on tworzy taki zespół cały jednolity razem z kościołem pod wezwaniem Świętego Krzyża i kościołem pod wezwaniem Matki Bożej Anielskiej. Tuż obok klasztoru Bernardynów znajduje się kolumna świętego Antoniego Padewskiego. Znalazło się również miejsce na upamiętnienie księdza Jerzego Popiełuszki. Data w oknie 1624 wskazuje na rok powstania klasztoru.
W centrum mamy park Jana Pawła II i jego pomnik. Można powiedzieć, że w Piotrkowie Trybunalskim mamy spotkanie kilku kultur. Widzieliśmy już synagogę, widzieliśmy oczywiście kościoły rzymskokatolickie, a za mną jest cerkiew prawosławna pod wezwaniem Wszystkich Świętych. Pięknie nam szumi fontanna w parku Jana Pawła II. Mamy piękną złotą polską jesień. A tu stoi sobie ławeczka. Ławeczka tutaj ma jakąś tabliczkę i mamy 800, Piotrków Trybunalski. No to rocznica była. Pierwsze wzmianki o Piotrkowie Trybunalskim pochodzą z 1217 roku. Niedawno byłem w Bydgoszczy i tam podziwiałem piękny budynek Poczty Polskiej. No tutaj to trochę inaczej wygląda. Ale przynajmniej pracownicy Poczty Polskiej mają piękny widok na cerkiew. No i doszliśmy do wieży ciśnień. Oto ona. Wieża z 1926 roku. Wieża bardzo ważna dla mieszkańców Piotrkowa Trybunalskiego. Dzięki niej było stałe ciśnienie wody. Tu widzimy pompę odśrodkową szwajcarskiej firmy braci Sulzer. I tą pompę wyprodukowano w 1928 roku. A urządzenie pracowało na stacji uzdatniania wody przy ulicy Żwirki w Piotrkowie Trybunalskim do roku, zgadnijcie którego? 2000. Prezentowana pompa mogła tłoczyć wodę na wysokość 32 metrów z wydajnością 220 metrów sześciennych na godzinę. Widać, że elewacja wieży jest odnowiona bardzo ładnie, o czym również informuje nas taka tablica. Tu widzimy budynek sądu na planie podkowy. Piękny budynek neoklasycystyczny, secesyjny, z piękną fontanną na samym środku. Budynek z początku XX wieku. Według różnych źródeł 1905-1909. Budynek sądu znajduje się przy jednej z głównych arterii, przy ulicy Słowackiego. Tam mamy park Jana Pawła II i jego pomnik. A tutaj mamy zespół klasztor Bernardynów, kościół pod wezwaniem Świętego Krzyża. To, co widzieliśmy od tyłu.
Wkraczamy w starówkę znowu do drugiej strony i tutaj widzimy zarys murów miejskich. Maszt na flagę i płyta na cześć nieznanego żołnierza. Miasto kontrastów. Z jednej strony mamy taką kamienicę, naprzeciwko odnowionej z funduszy takie piękne kamienice również. I jesteśmy już po drugiej stronie murów obronnych, przed kościołem Panien Dominikanek. Galeria Stary Areszt. No tak, tu był kiedyś areszt. Do 2003 roku tutaj był areszt. Ostatniego więźnia przenieśli w tym roku do nowego, a tutaj mamy centrum handlowe. Czyste złoto. Starówka. Nie dziwię się, że kręcono tutaj w Piotrkowie dużo filmów, bo są urocze te kamienice na Starym Mieście, te małe uliczki. Uroczo. No może nie ten Lombard, no ale uroczo. Piotrków również słynie z piwowarstwa. Mamy tutaj też muzeum. A ja osobiście spróbowałem piwa Trybunał i bardzo dobre. Ulica Konarskiego, odchodząca od rynku Trybunalskiego i za mną sanktuarium. Sanktuarium Matki Bożej Trybunalskiej. W pięknym otoczeniu. Proszę, jak ładnie. Tylko w Piotrkowie Trybunalskim, wchodząc w takie zaułki, możemy dostrzec piękno podwórzy. Ale są również takie podwórka, do których nie chce się zaglądać. Bardzo charakterystyczna brama, jeżeli chodzi tutaj o wejście do kamienic na podwórko. Mamy dwa skrzydła otwierane, a po środku małe drzwi. Kościół pod wezwaniem świętego Jakuba powstał z fundacji Piotra Własta w XII wieku. Wzmianki właśnie o parafii pochodzą z 1217 roku. A obecny murowany kościół powstał na przełomie XIV i XV wieku.
Przeczytam Wam, co o Piotrkowie Trybunalskim powiedział Filip Bajon, czyli reżyser, bo Piotrków jest bardzo filmowym miastem. Ale o tym za chwilę. Przeczytam cytat z jego wypowiedzi. Piotrków ma starą architekturę. Kręcąc film, zwraca się uwagę na to, w ilu miejscach w danej miejscowości można postawić kamerę, bo na przykład nie mam zbyt wielu współczesnych reklam czy innych oznak dzisiejszych czasów. Piotrków Trybunalski pod tym względem bardzo dobry do filmowania. Był bardzo klimatyczny. Miał rynek, kamienice, stare bramy. Bardzo był plastyczny i mogliśmy tam sobie spokojnie kręcić. Miasto filmowców. To tutaj kręcono bardzo dużo filmów. Wszędzie mamy takie tabliczki upamiętniające co, gdzie, jak. I mamy właśnie jeden z najnowszych filmów stosunkowo, Bitwa Warszawska. W tym miejscu kręcono sceny najazdu bolszewików na Radzymin. Co i rusz na każdej uliczce Starego Miasta mamy takie tabliczki informujące, że właśnie w tym miejscu było kręcone. Rozłożyła się ekipa filmowa, no coś związanego z danym filmem. Pamiętacie film Uprowadzenie Agaty? To tutaj też kręcona była scena strajku policjantów, któremu przewodził Wojciech Mann. Taka ciekawostka. I to też mamy wszystko przed Bazyliką Mniejszą.
W tym mieście również kręcili Vabank, a konkretnie scenę napadu na jubilera.
Czas się pożegnać. Bardzo mi było miło, że obejrzeliście i pospacerowaliście razem ze mną po tym uroczym mieście. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Polubcie, zasubskrybujcie. Już niedługo kolejna wyprawa.